W tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić szpagat damski. By zrobić szpagat damski, musimy wykonać następujące ćwiczenia. Zróbcie wypad tułowia tak, aby noga była skierowana do podłogi, a, no, a druga noga, żeby była prosta i nie kładźcie palców tak, bo możecie sobie coś zrobić. Zróbcie ćwiczenie następujące, czyli do boku, do um, nogi z przodu i do drugiego boku. Gdy będziecie robić tak przez codziennie, po dwóch, trzech tygodniach zobaczycie rezultaty swoich ćwiczeń. Nie róbcie od razu całego szpagatu, bo też sobie możecie coś zrobić. By było Wam trudniej, jak będziecie już umieć szpagat, posta- postawcie sobie coś wyższego i dajcie nogę tutaj i tak zróbcie szpagat. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!